Siostry Franciszkanki Misjonarki Maryi przybyły do Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Z okazji zbliżającego się stulecia obecności F M M w Polsce nasza prowincja rozpoczyna obchody roku jubileuszowego. Zapraszamy Was, drodzy przyjaciele, pracownicy naszych dzieł, wolontariusze, droga młodzieży i Was, nasze kochane rodziny, na wspólny czas dziękczynienia, modlitwy, świadectw i dzielenia. W sobotę dwudziestego dziewiątego maja spotykamy się na Jasnej Górze u stóp Matki Bożej Królowej Polski. W programie między innymi msza święta, konferencja, nabożeństwa, świadectwa sióstr i nocne czuwanie. Zapraszamy Ciebie, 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 Was wszystkich. Swoje zgłoszenie należy wysłać drogą mailową na adres jubileusz f m m małpa gmail kropka com do dnia piętnastego maja bieżącego roku. Liczymy na Waszą obecność i wspólne z nami dziękczynienie Bogu za sto lat naszej posługi na polskiej ziemi. Bądź z nami. Początek godzina czternasta, dwudziestego dziewiątego maja, Jasna Góra. Do zobaczenia!